Witajcie moi drodzy, tutaj Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Witam Was z rezerwatu przyrody. Mamy tutaj piękne stare drzewa. A dzisiejszy film, mówiąc pół żartem, pół serio, sponsoruje moja migrena, która zmusiła mnie, abym poszła do rezerwatu <laughs> i dotleniła się po wczorajszym intensywnym dniu pracy. Okej, kochani, dzisiaj robimy takie postscriptum, właściwie ja robię, ale we współpracy z Wami. Postscriptum do mojego ostatniego filmu o perfumach, które kupiłam sobie na urodziny. A między innymi kupiłam sobie White Rose od klasycznej angielskiej wiekowej marki Floris. Bardzo podoba mi się koncept tej marki, szacunek do składników, one są zawsze tutaj wysokiej jakości. Te perfumy są oczywiście specyficzne, bo powstały w 1800 roku. I jak o nich opowiadałam, to podałam skład, jaki jest dostępny w internecie. I tutaj mamy w składzie nuty zielone, mamy aldehydy, białą różę, między innymi i fiołek, irys, goździk i również bursztyn i nutki pudrowe. I jak zwróciła mi uwagę pewna bardzo inteligentna widzka, zwróciła mi uwagę, że ten zapach jest prawdopodobnie w 90%, on jest po prostu wersją uwspółcześnioną tego zapachu z 1800 roku, dlatego że oczywiście w 1800 roku jeszcze nie odkryto wtedy aldehydów. Tak, oczywiście. Zatem prawdopodobnie to jest właśnie taka bardziej współczesna wersja. I tak jak powiedziałam, gdybym nie wiedziała o tym, z którego roku są to perfumy, to bym nigdy nie pomyślała, że one są tak starutkie, że tak powiem, tak z takich zamierzchłych czasów, dlatego że one pachną nowocześnie. Oczywiście jest w nich taka lekka nutka retro, poprzez te nuty właśnie pudrowe. Jest to klasyczna, biała, piękna róża, ale powiem Wam, że to jest zapach, któremu trzeba dać czas, aby go odkryć. Codziennie tutaj go sobie poznaję, bo bardzo mi się podoba i coraz bardziej mi się podoba każdego dnia. Ja jestem admiratorką róży, ale akurat ten zapach, powiedzmy, on nie robi takiego, wiecie, wrażenia wow od początku, ale kiedy go ponosimy, to zaczynamy tutaj naprawdę odkrywać jego piękno. To jest, mam takie wrażenie, że to jest tak jakby, wiecie, pójść do jakiegoś takiego pięknego domu, albo powiedzmy, jeżeli macie ciocię, babcię wiekową i mieliście do czynienia z takimi, nie wiem, komodami starymi, tak? Otwieramy na przykład szuflady, Komody babcinej albo szafy. I tam są takie rzeczy z przeszłości. U mnie było tak, że moja babcia miała takie właśnie puste flakony perfum, właściwie flakony przeznaczone dla perfum, tak bym powiedziała, bo nie były one oznakowane. Miała takie różne, wiecie, szczotki do włosów, takie puszki do pudru, rękawiczki, jakieś takie suknie. To wszystko było takie piękne, misterne. I było dla mnie, jak byłam dzieckiem i było to dla mnie bardzo przyjemne, aby to oglądać, dotykać tego, przenosić się w czasie, kiedy to kobiety naprawdę bardzo dbały o swój wygląd, tak? To wszystko było takie, wiecie, nie jednorazowego użytku, tylko to wszystko było takie dobrej jakości. Wiecie o co mi chodzi, jak stare meble, stare właśnie, nie wiem, kryształowe butelki. To wszystko było takie dopieszczone, takie misterne i takie są te perfumy. One są bardzo spokojne, bardzo miłe, lekko pudrowe. To nie jest taki typowy różany zapach, dlatego że, tak jak powiedziałam, mamy tutaj również nuty zielone, fiołek, goździk, irys, więc ten zapach jest taki naprawdę taki przyjacielski, przyjazny, miły, milutki. I jedna z Was zwróciła mi uwagę również na to, że to były ulubione perfumy królowej Elżbiety, która niedawno zmarła. No ja tutaj jestem w UK od 4 lat. Doceniam ten kraj, bo dał mi on pewnego rodzaju szansę, między innymi szansę na to, aby zarabiać dosyć dobrze i móc sobie pozwolić na kupowanie perfum. Borykam się tutaj z pewnymi problemami w mentalności tutaj ludzi, bo nagrałam na ten temat kilka filmów, już nie będę się powtarzać. Trudno jest tutaj żyć w takim sensie, że po prostu ta mentalność jest całkowicie skrajnie inna niż Polaków. Tutaj nie za bardzo można być spontanicznym, nie za bardzo można oczekiwać jakichś głębokich rozmów. Wszystko jest takie płaskie, płytkie. No i oczywiście czasami spotkamy jakąś osobę, która ma szeroką wiedzę, ma wiedzę ogólną, która potrafi, z którą po prostu dobrze się czujemy rozmawiając, ale na co dzień są to rozmowy o niczym, są to rozmowy płaskie, płytkie. How are you, are you alright? Jeżeli, wiecie, 40. osoba w ciągu dnia pyta was, are you alright? To naprawdę to <laughs> można poczuć się dziwnie. Naprawdę <laughs> można poczuć się dziwnie. W każdym razie, reasumując, to były ulubione perfumy królowej Elżbiety. Wiecie, ja nie za bardzo przepadam za rodziną królewską, także może gdybym wiedziała o tym wcześniej, przed zakupem, to bym jakoś tam nastawiła się do tych perfum średnio pozytywnie, ale wiecie, teraz już tak też pół żartem, pół serio powiem, ja jestem bardziej team God Save a Queen, Sex Pistols, cytat z piosenki Sex Pistols, która była tutaj kiedyś zakazana, piętnowana <laughs> w tym kraju.
To ja jestem bardziej team God Save a Queen niż wiecie, uwielbienie dla rodziny królewskiej. Tak czy inaczej, nie wiedziałam o tym, nie miałam świadomości, że to były ulubione perfumy królowej Elżbiety i po prostu poznałam je psikając na skórę i bardzo mi się ten zapach spodobał. Ma on w sobie głębię, ma tajemnicę, jest bardzo przyjemny. Dla mnie nie jest to zapach bardzo retro, ale gdzieś tam przenosi nas w czasie, mimo wszystko przenosi nas w czasie, jeśli chodzi o wizje, które mamy w głowie podczas jego aplikacji i noszenia. Czuję się w tym zapachu bardzo dobrze i teraz jeszcze tutaj jeszcze raz powącham swój nadgarstek. Tak, jest to zapach bardzo przyjemny. Ta róża jest taka subtelna, ona jest nienachalna. Świetna projekcja, świetna trwałość. Bardzo polecam ten zapach. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Ja tutaj sobie jeszcze głęboko pooddycham, mając nadzieję, że migrena pójdzie w siną dal. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.